Chciałbym przedstawić na aukcji gołębia 0362 24 68 95. Nakrapiana samica. Samica wyjątkowa. Myślę, że będzie to numer 1 na aukcji. Przepiękne, ostre pióro. Ojcem tej samicy jest gołąb o numerze 4420. Jest to syn mojego Hotboya i Darkstar, czyli dwóch, mogę powiedzieć, no, historycznych, legendarnych gołębi, które zapiszą się na pewno do końca w mojej historii hodowlanej. Fenomenalny samiec rozpłodowy. Samiczka natomiast, matka tej gołębicy, ma numer 4 jedynki, 1111. Jest to też niesamowita samica, gdyż jest ona córką B169, który był synem Superkę od Rudy Van Rita, która zdobyła 6 razy pierwszy konkurs. Natomiast jej babką jest córka dwóch olimpijczyków od Pawła Mędrysy. Taka kumulacja wspaniałych genów w tym gołębiu to naprawdę uważam za rzadkość. Można te informacje zobaczyć w rodowodzie. Samica jest naprawdę warta grzechu. Zapraszam do licytacji tego gołębia.